Bardzo potrzebujemy mocy Ducha Świętego. Dlatego ten dzień jest tak ważny. Dlatego ten dzień, można powiedzieć też, dopina jak taka klamra, uroczystości paschalne. To, co się zaczęło od momentu zmartwychwstania Pana Jezusa, dzisiaj wchodzi na nowy etap. Męka śmierci i zmartwychwstania Chrystusa sprawiły, że otwarło się niebo, że została złożona za nas ofiara, która gładzi grzechy świata. Grzechy zostały odkupione. Szatan został pokonany. Chrystus stał się zwycięzcą, ale żeby to zwycięstwo nie dotyczyło tylko Jego, ale żeby rozlało się na wszystkich nas, potrzebne było zesłanie Ducha Świętego. W ostatnich dniach w liturgii przygotowywaliśmy się na ten dzień. Słuchaliśmy Ewangelii według świętego Jana, kiedy Pan Jezus zapowiadał to, że pośle obietnicę Ojca, Ducha Parakleta, Ducha Pocieszyciela, Obrońcę, tego, który bierze nas w swoje ręce i uzdalnia nas do miłości. Nie jesteśmy zbawieni sami przez siebie, chociażbyśmy żyli jak najpiękniej. Bez ofiary Chrystusa, bez Jego męki, śmierci, zmartwychwstania i tego, że jesteśmy zjednoczeni z tą Chrystusową ofiarą, nasze nawet najpiękniejsze uczynki na nic by się zdały. Bo mówi Pismo Święte, któż może uiścić cenę należną za swoją duszę? Kto jest w stanie dać tyle środków na to, żeby się zbawić? Dla ludzi to niemożliwe, ale dla Boga nie ma nic niemożliwego. I tak to Bóg wymyślił, że ta ofiara Chrystusa, która się dokonała przez to, że zostaliśmy ochrzczeni w Chrystusie, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, w imię Trójcy Świętej, Boga, dzięki temu sakramentowi zbawienie, które wysłużył Chrystus, stało się naszym udziałem. I bardzo w tym przekazywaniu zbawienia nam jest ważny właśnie Duch Święty. Słyszeliśmy dzisiaj o tym w liturgii Słowa, że On sprawia, że jesteśmy dziećmi Boga, jesteśmy przybrani za synów i córki Boga. To Duch Boży to sprawia. Dzięki temu, że kiedy byłeś dzieckiem, czy byłaś dzieckiem, a może w wieku dorosłym, może ktoś jest wśród nas taki, przyjęłaś chrzest. Dzięki temu Duch Boży zamieszkał w tobie, stałaś się Bożą córką, Bożym Synem stałeś się.
To jest coś niesamowitego. Dzisiaj to święto, uroczystość nam o tym przypomina i trzeba się tym ucieszyć, że Duch Boży w nas mieszka, że przyjmujemy Go, że dzisiaj odnawiamy sobie tą Jego obecność. Czy więc musimy wołać: przybądź Duchu Święty? No właśnie, to czasami takie zastanowienie, czy On musi przychodzić z daleka. To wołanie przybądź Duchu Święty tak naprawdę nie chodzi o to, żeby wołać Ducha Pocieszyciela, Parakleta, żeby przyszedł z jakichś zaświatów. On już mieszka w tobie. To wołanie przyjdź Duchu Święty jest po to, żebyś otworzył swoje serce i sprawił, żeby ono było podatne na Jego działanie. To wołanie przybądź Duchu Święty jest bardziej potrzebne nam, jak każda modlitwa. Bo Pan Bóg nie potrzebuje naszych słów. Modlitwa jest po to, żebyśmy my nastroili się, można powiedzieć, na kontakt z Bogiem. Duch Święty już w was mieszka. Od momentu Chrztu Świętego, od momentu szczególnie sakramentu bierzmowania. Wołaj często o Jego dary. Wołaj, żeby On cię prowadził, bo dzisiejsza liturgia słowa pokazuje, że my sami z siebie jesteśmy słabi, nie potrafimy kochać. Nie potrafimy być sami jedno z Bogiem. To Duch Święty w nas tą jedność czyni. Kiedy my dajemy się Mu prowadzić, wtedy jesteśmy w Jego rękach. Wtedy odnawia się też to dziedzictwo w nas. Każdy z nas odziedziczył niebo. Właśnie jako ten Syn Boży i Córka Boża. Jesteś dziedzicem nieba. Jesteś dziedzicem wszystkich bogactw Bożych, które są przygotowane dla wybranych. To już należy do Ciebie. Jesteśmy w drodze. Chcemy to osiągnąć. Potrzebujemy dlatego wytrwać przy Bogu. Dlatego, kochani, tak bardzo ważna jest łaska uświęcająca, którą dają nam sakramenty święte w Kościele. Otrzymaliśmy ją na Chrzcie Świętym i ta łaska uświęcająca to jest właśnie ta obecność Ducha Świętego w nas. Jeżeli żyjesz w stanie łaski, Duch Boży w tobie mieszka, On cię uświęca. On sprawia, że każdy twój czyn, wszystko co robisz, co jest tak wielkie, ma wartość zbawczą. Wiemy, że czyny Pana Jezusa, które wszystko, co Pan Jezus czynił, przynosiło zbawienie. A my, ponieważ jesteśmy tak bardzo głęboko zjednoczeni z Bogiem, naprawdę wręcz to jeden ze świętych tak mówił, że można powiedzieć, że prawie można powiedzieć w pewnym sensie jesteśmy Bogiem. Oczywiście nie z natury, ale z przybrania. Tak bardzo po prostu nas Bóg do siebie zbliżył, że każdy nasz czyn który robimy żyjąc w Duchu Świętym, ma wartość zbawczą. O tym nas uczy Kościół, żeby właśnie czynić uczynki miłości, żeby jak najwięcej kochać, żeby jak najbardziej służyć drugiemu, ale w stanie łaski uświęcającej. Wtedy to ma wartość, bo jest zjednoczone z Chrystusem. Pan Bóg nas wzywa i powołuje naprawdę do wielkich rzeczy. On nas umacnia. On mówi, że Duch Święty nam wszystko przypomni. I nie chodzi nam tutaj, jak czasami może myślimy, zwłaszcza młodzież maturalna, czy tutaj może studenci, modlimy się do Ducha Świętego, kiedy są egzaminy. To pewnie też ważne, ale Duch Święty to nie jest jakaś tylko przypominajka na egzaminie. Duch Święty jest Bogiem. To jest trzecia osoba Trójcy Świętej. To przypomni, to jest coś dużo głębszego niż tylko przypomnieć, co było na drugiej stronie skryptu, po prawej stronie na dole. To jest coś więcej. Więc kiedy my żyjemy w Duchu Świętym, On nam nie tylko przypomina to, co Jezus powiedział, ale przede wszystkim sprawia, że my jesteśmy rzeczywiście Jemu oddani. Jezus nas wzywa też dzisiaj do miłości. Kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do Niego i mieszkanie u Niego uczynimy. Duchu Święty, sprawiaj w nas, żebyśmy potrafili prawdziwie kochać, żebyśmy potrafili być Tobie oddani, żebyś to Ty miłował w nas, bo my sami z siebie nie potrafimy kochać. Często się boimy, potrzebujemy tego, który nas wewnętrznie umocni, tego, który da nam w pracy ochłodę, żywą wodę w skwarze, utulenie w płaczu. On sprawia, że jesteśmy Kościołem. I to jest też taka myśl, która płynie z tego dzisiejszego pierwszego czytania. Z różnych krańców świata, każdy gdzieś po ludzku inny, a Duch Święty jako jedyny jest w stanie sprawić, że będziemy jedno, że nas ze sobą połączy, że nauczy nas tego życia w miłości. Niech Duch Święty prowadzi nas, niech Duch Święty nas dzisiaj szczególnie ogarnie.
Tu czasami nie potrzeba słów, bo cóż można powiedzieć, kiedy przede wszystkim mamy się na Niego otworzyć. Dzisiaj, kiedy przyjmiesz Go, Jezusa w Komunii Świętej, proś o dary Ducha Świętego, proś, by Cię umocnił, by umocnił Cię w wierze, żeby wytrwać przy Bogu, żeby wytrwać w Jego Kościele, żeby się nie bać. Nie bać się żyć miłością do końca, żeby nie bać się żyć Bogiem, a to może w nas uczynić tylko Duch Święty. Amen.